Wzdłuż końcowych kilometrów Narwi odsłona trzecia. Jest taki portal Rzeki dla rowerów. No, bardzo zacna inicjatywa, żeby udostępnić wały, żeby udostępnić biegi rzek rowerom, żeby pobudować ścieżki albo po prostu wytyczyć te ścieżki. A jeśli chodzi o wały, no przystosować je do jazdy rowerem. Tu są drogi gruntowe obok wałów. No i kilkunastu napotkanych rowerzystów jednak korzysta z tych dróg. Ja jadę wałem. A ta droga ma mnie doprowadzić tam. Tam jest cel. O ujście Wkry. I was, wierzby, też chcę mieć w tym kadrze, no bo różnie to bywa tutaj z drzewami. Fajnie byłoby, gdybyście wy dominowały. No to jeszcze między tymi wierzbami, żeby spojrzeć sobie na ujście Wkry. To ostatni zasiłek dla Narwi, ostatnia jej zapomoga. Wkra oddaje się Narwi, a ja dalej.